Dobry wieczór. Dobry wieczór wszystkim. 5000 subskrypcji. To jest chyba coś. To dużo czy mało? Zastanawiałem się nad tym ostatnio. Dzierżę w ręku taką książkę. W sumie to nie jest książka, tylko notatnik, ale z tego będzie książka. Jest to osobisty zbiór notatek Ritzwooda. Muszę przygotować taki rekwizyt do kolejnych odcinków. Dla ciekawskich będzie się on pojawiał co jakiś czas. Znajdują się w nim najważniejsze spostrzeżenia Ritzwooda. Tego, co się dzieje, tego, co go otacza. Ciekawe, nie? Ale nie o tym dzisiaj. Dawno nie było bardzo lakonicznie, więc w związku z tym, że zastanawiałem się właśnie, czy stworzyć jakiś specjalny odcinek na, jakby tak powiedzieć, podsumowanie 5000 subskrypcji. I może warto by było coś tam właśnie podsumować, ponieważ małymi kroczkami zbliża się już rok, jak istnieje kanał Czas Po Deszczu. Może w związku z tym przychylę się do waszej prośby i zorganizujemy sobie Q&A. Jeżeli macie jakieś pytania takie bezpośrednio do mnie i chcielibyście je zadać, to zapraszam was do zamieszczenia ich w komentarzu poniżej. Wszystkie te pytania pozbieram i przygotuję takie zestawienie i przy najbliższej okazji nagram dla was Q&A, w którym porozmawiamy sobie właśnie na różne ciekawe tematy. Można powiedzieć, że w związku z tym, że prowadzone są live'y, to taki Q&A nie ma jakiegoś specjalnego zastosowania, ale jeżeli te pytania będą adekwatne do kanału i do tematyki tego kanału, to myślę, że warto będzie nakręcić taki odcinek i odpowiedzieć sobie właśnie na kilka waszych pytań. Może być fajnie. Jeżeli macie jakieś pytania, których do tej pory nie zadaliście, to zapraszam Was do zamieszczenia ich w komentarzu. Zastanawiałem się dzisiaj nad tym, w jaki sposób podsumować w zasadzie prawie rok działania kanału. I to też jest poniekąd pytanie do Was. Które serie są dla Was najciekawsze? Które serie oceniacie jako zrealizowane najlepiej? A które z nich wypadają według Was słabo? Dla mnie istotne są i takie, i takie informacje, ponieważ chciałbym pokierować ten kanał w taki sposób, aby zoptymalizować swój czas związany z produkcją odcinków dla Was, a jednocześnie tworzyć dużo ciekawszy, mocniejszy content. Sprawą na pewno bezdyskusyjną są serie IMDA i Czas po deszczu. No teraz w zasadzie wypada kolejny Czas po deszczu, więc odcinek, kolejny roleplay, który się pojawi, to właśnie będzie związany już z przygodami Ritzwooda. I jak wiecie, kontynuacją wątku zaginionego mężczyzny. Ale na razie za wiele wam nie zdradzę poza tym notatnikiem, który wam pokazałem wcześniej. Bardzo mi zależy na tym, żeby te odcinki z jednego na drugi były coraz lepsze, lepiej dopracowane. I chociaż wiele osób mówi, że w każdym odcinku gdzieś tam dążę do perfekcji, to nie oceniam tego w ten sposób. Bardziej zależy mi na tym, żeby te materiały, które oglądacie, miały więcej głębi, żeby mi się udało za każdym razem bardziej otworzyć, przedstawić daną postać w jeszcze ciekawszym świetle. Więc to bardziej w tą stronę idzie. A jeżeli o tym mowa, to na pewno warto wspomnieć o oczekiwanym w sumie już teraz jakimś kolejnym odcinku Agenta IMDA. Jeżeli pamiętacie, to Będzie realizowana akcja w serwerowni. I do tej serwerowni będą musieli się dostać przez podłogę. Major będzie musiał doprowadzić naszego agenta bezpośrednio na miejsce, gdzie trzeba będzie się podpiąć do dysków twardych. Jednak to, co najciekawsze, to to, że w związku z nakręceniem kolejnego odcinka IMDA już będę musiał zbudować trochę scenografii, ponieważ nie mam tutaj innych warunków. Chociaż starałem się w jakikolwiek sposób zorganizować sobie miejsce do nagrania, jednak jest to dosyć ciężkie tutaj. Nie mam aż tylu znajomości, żebym mógł skorzystać gdzieś właśnie z jakichś piwnic lub jakichś specjalnych przejść. A do tego dochodzi jeszcze ustawienie światła, ustawienie dźwięku. Jest to dosyć trudne. Postanowiłem więc, że scenę, w której dojdzie do właśnie przedostania się do tej strefy A3, całą tą scenę będę po prostu musiał zbudować. Zatem czeka mnie budowa podłogi, w której będę wszystko mógł zrealizować po kolei, od początku do końca. A jak wiecie, tutaj, gdzie nagrywam, nie zawsze są takie możliwości, więc no te sceny, które będą się tam odbywały, całe to nagranie będę mógł powtarzać do tego tak długo, aż uda się po prostu je nagrać. No i też w związku z tym w zasadzie obrałem dwie drogi. Pierwsza jest związana z naszymi live'ami. Jak wiecie, jest tam taki pasek postępu, w którym realizują się fundusze na piankę wygłuszającą, którą chcę tutaj w tym pomieszczeniu zainstalować. Po prostu dostarczyć do ścian, przymocować do ścian tak, aby ten dźwięk podczas nagrań nie odbijał się echem, bo jest to nieprzyjemne i moim zdaniem materiał dużo traci w związku z tymi odbiciami. A kwestia realizacji tej podłogi, czyli całej scenografii do kolejnego odcinka IMDA, mam nadzieję, że uda się zrealizować przez Patronite i te fundusze, które w tym momencie są tam zbierane, będą przeznaczone na nowy odcinek. Więc tak bardzo jak w takiej skali, w jakiej uda mi się zorganizować fundusze na nowy odcinek, w takiej skali będę to realizował. Oczywiście wiadomo, że to nigdy nie jest tak, że wszystko się zgadza na styk, ale jeżeli chcę stworzyć materiał, który będzie ciekawy, może w jakimś tam stopniu inspirujący, mam nadzieję, to jednak te wszystkie rekwizyty i przygotowanie odpowiedniej scenerii ma duże znaczenie. Tym bardziej dla Was, dla widzów, jeżeli chodzi o odbiór, prawda? I taką typową dawkę ekstremalnych wyzwalaczy.
Postaram się w tym materiale, który będę dla Was nagrywał, ukryć maksymalną ilość wyzwalaczy, które, mam nadzieję, sprawią, że będziecie się czuli dobrze i będziecie mogli się naprawdę głęboko odprężyć. Inna kwestia, że wszystkie te odcinki, w szczególności roleplaye, a tutaj już poruszę kwestię odcinków z Richwoodem, chciałbym kręcić już poza tym pokojem. Zacząłem już montować ekipę filmową, która pomoże mi w realizacji zdjęć. Do tego oczywiście będę potrzebował dźwiękowca. Będą potrzebne minimum dwie kamery. No i oczywiście plan zdjęciowy. Na razie nic wielkiego, bo takie rzeczy wymagają dużych budżetów. Na to akurat nie ma środków. Ale da się dużo rzeczy zrealizować bez środków, więc pójdę specjalnie tą drogą i zobaczę, co jestem w stanie dla Was przygotować właśnie na zasadzie własnych sił, czyli to, co mogę zrobić w kręgu swoich znajomych. Pojawiły się nawet osoby, które grają gdzieś tam w różnych serialach i też chciałyby uczestniczyć właśnie w takim roleplayu. Jednak ASMR jest to dosyć specyficzna półka i tutaj każda kolejna osoba, która pojawia się przed kamerą, nie zawsze pomaga. I dawkowanie aktorów w takim przypadku musi przebiegać bardzo, ale to bardzo ostrożnie. Tak to wygląda. Co tam dalej chciałbym Wam powiedzieć dzisiaj? Konkurs. Był ostatnio zapowiedziany konkurs na skrót. Na najciekawszy skrót IMDA. I w zasadzie pod ostatnim live'em bardzo kameralnie, pojawiły się trzy propozycje, chyba trzy. Z czego jeden zamieścił nasz moderator, także tam ta kwestia odpada. Oczywiście nie mogą w tym konkursie brać udziału osoby, które są w jakikolwiek sposób związane z czasem po deszczu. Ale ten konkurs jest nadal otwarty. Myślę, że dajmy sobie jeszcze trochę czasu i niech ten konkurs jeszcze chwilę potrwa. Wybiorę po prostu propozycje, które są najciekawsze. Zobaczymy, może się trafi taka, która pozostanie tym skrótem i będziemy się nim posługiwać. Tak czy inaczej obiecałem nagrody i te nagrody zostaną dostarczone niezależnie od wyniku konkursu. Czy też te nazwy przejdą, czy nie przejdą. Tak więc dajmy sobie jeszcze ten tydzień. Ewentualnie zróbmy w ten sposób, że wyniki po prostu będą ogłoszone przy kolejnym odcinku bardzo lakonicznie. Spodobał Wam się bardzo podział w live'ach, na live'y, które nazwałem bardzo kameralnie i live'y, w których występują wyzwalacze. Może roboczo nazwijmy je bardzo dużo wyzwalaczy.
I ten podział jest o tyle ciekawy, że w zasadzie i w jednym, i w drugim pojawia się, jak dla mnie, sporo osób. Tak jak Wam kiedyś mówiłem, spodziewałem się, że na live pojawi się może 15, 20, no max 30 osób, z którymi będzie można sobie porozmawiać. Ale pierwszy live odbył się z ilością ponad 300 osób, a pozostałe już tak ustabilizowały się na poziomie 200, więc przybywa z Was sporo. I fajne te live'y są. Bardzo podoba mi się to właśnie, że w szczególności w odcinkach bardzo kameralnie możemy sobie fajnie porozmawiać na różne tematy. Tak więc chyba będziemy to kontynuować, bo jest to dobre. Pojawią się nowe atrakcje. Już Wam to wcześniej zapowiedziałem. Te atrakcje będą związane z tym, że chcę wprowadzić coś nowego do naszej polskiej półki ASMR. Na razie nie będę Wam sprzedawał tutaj żadnych spoilerów związanych z tym, co to będzie w ogóle za materiał, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. Poniekąd jestem już przygotowany, chyba tego nie dostrzegacie, mam nadzieję, tak rozostrzyłem obraz, żeby tego nie było widać. Ale jest tam cały sprzęt, który jest przygotowany właśnie do realizacji tych niespodzianek. I też jestem ciekaw, w jakim stopniu się to przyjmie. 5000 subskrypcji. Czy to jest dużo? Czy to jest mało? Ktoś wcześniej zapytał mnie, jak celowałem, jeżeli chodzi o zamknięcie roku działalności kanału. I więc mogę odpowiedzieć. Celowałem pomiędzy 6 a 7. I mi się wydaje, że były to ilości jak najbardziej do osiągnięcia, ale musiałyby wynikać przede wszystkim z większej częstotliwości publikacji filmów. No i oczywiście ten content musiał być dużo ciekawszy. Ale nie ma sensu publikować często i byle jak. Lepiej publikować rzadziej, a mieć te materiały bardziej dopracowane. Tak samo ma to duży związek z tym, o co też w zasadzie padały pytania, jak przygotowuję się do nagrań. I faktem jest, że tam, gdzie występują roleplaye, występuje czasami improwizacja, ale w większości przypadków są to teksty, których się po prostu uczę. Jest to taki mój własny warsztat aktorski, który gdzieś tam sobie właśnie szlifuję. I mam nadzieję, że z każdym odcinkiem jest on ciekawszy. Jest to dosyć fajne, ponieważ mogę bardzo łatwo zauważyć, porównać, ocenić, jak było kiedyś na początku w pierwszym odcinku i jak jest teraz. I czy ten warsztat się po prostu rozwija.
Bardzo fajnie na to spojrzeć właśnie z tego punktu widzenia i ocenić tą drogę, którą człowiek przeszedł. Moi drodzy, pamiętajcie o pytaniach do Q&A na dole w komentarzach. Życzę Wam miłego wieczoru, spokojnej nocy. Trzymajcie się ciepło. Dobranoc.